Hej! Dzisiaj już dziewiąte wydanie Budy T V. Serdecznie zapraszamy. Cały program będzie prowadzony w interpretacji Zuzy i Agniechy. trzy, dwa, jeden, zero, start. Zaczynamy i le! Kochani, kochani, dzisiaj różności, różności i dawka odlotowej muzyki. Dla solenizantów, którymi dzisiaj są Henryk i Mariusz, serdeczne pozdrowienia, życzenia i oczywiście dedykacja muzyczna. Ira, płonę!
No, no, a teraz sprawdzimy, na jakim poziomie znajduje się nasza świadomość o życiu i jego różnistych barwach. Wywiad z panią profesor Lisiecką.
Uczy Pani P D Ż-u. Czy nauczanie tego przedmiotu sprawia Pani trudność?
Trudność na pewno mi sprawia, ponieważ sam przedmiot jest trudny. Obejmuje w swoim programie wiele dziedzin i ym, psychologię, i medycynę, i socjologię, i nawet prawo. Więc samo przygotowanie się do tego przedmiotu trochę nastręcza trudności, ale jest przyjemne mimo wszystko, bo kontakt z wami na takim przedmiocie luźnym, jak wy go nazywacie, jest chyba, no jest chyba, dla mnie jest na przykład bardzo ważny. Ja lubię, lubię z wami pracować.
Jakie tematy zadaje przeważnie, zadaje przeważnie Pani młodzież?
Tematy dotyczą y, tematów, bezpośrednio tematów lekcyjnych, ale y, jakie tematy? Y, no na przykład interesuje was antykoncepcja, interesują was problemy związane z dojrzewaniem, y, y, konflikty związane z rodzicami waszymi na przykład. No bardzo różnorodne są, trudno mi w tej chwili wymienić, ale bardzo różnorodne.
Które tematy cieszą się największą popularnością?
Chyba te, które już tu wymieniłam. Poza tym panowie na przykład zadają mi pytania, męskie klasy, chodzi mi o męskie klasy, zadają mi pytania na przykład jak ułatwić sobie poznanie z dziewczyną. To jest bardzo trudne i no mnie jest trudno na ten temat rozmawiać z nimi, ale staram się jakoś wybrnąć z sytuacji. Poza tym mówię, antykoncepcja na pewno was interesuje i w ogóle problemy związane z naturalną regulacją płodności na przykład. Problemy związane z AIDS chyba też, ponieważ ten temat jest mimo wszystko jeszcze za mało poruszany chyba i w telewizji, i w radiu, i, i, i w czasopismach. Także to, że jest w szkole, to wydaje mi się, że jest ważne.
Sonda na temat AIDS wykazała, jak y, mało wiemy na temat tego schorzenia. Jakie są Pani odczucia w tej kwestii?
Ja oglądałam ten program, w którym była pokazana sonda. Muszę powiedzieć, że strasznie się rozczarowałam, ponieważ w, zesz- w zeszłym roku bardzo dużo godzin na P D Ż poświęciłam tematowi AIDS. Były i pogadanki, i rozmawialiśmy na ten temat, i było filmów trochę, i były nawet testy. Ja, ja spróbowałam przeprowadzić takie testy, wypadły dobrze. Ja jestem bardzo zdziwiona, że tak mało osób, nie wiem, odpowiedziało na pytanie, co to jest AIDS. Myślę, że gdyby były inne pytania, inaczej może sformułowane, jak uniknąć tej choroby, to myślę, że łatwiej by chyba było młodzieży odpowiedzieć na te pytania.
Y, Czy świadomość naszych uczniów na temat tego schorzenia ocenia Pani zadowalająco?
W zeszłym roku oceniłam zadowalająco, naprawdę, no bo przeprowadzałam w wielu klasach testy i, i były poprawnie rozwiązane, a, a teraz nie wiem, czy pamięć macie taką krótką? <laughs> Myślę, że nie. Chyba, chyba nie jest tak źle.
Co chciałaby Pani za pośrednictwem Budy T V przekazać naszej drogiej młodzieży?
Co ja bym chciała przekazać? Proszę was tylko o to, żebyście byli otwarci i chłonni na wszelkiego rodzaju informacje dotyczące wielu dziedzin, naprawdę wielu dziedzin. Czytajcie, czytajcie czasopisma ciekawe, oglądajcie programy telewizyjne związane właśnie z tematami, jakie poruszane są na P D Ż. No myślę, najważniejsze jest to, żebyście byli otwarci i, i chłonęli wiedzę. To jest chyba najważniejsze, bo wtedy będziecie mieli trochę mniej problemów może w życiu. Ponieważ recepty niestety na dobre i szczęśliwe życie dać wam na tym przedmiocie nikt nie może, a jedynie tylko jakieś tam porady, które w przyszłości wam się przydadzą.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Statystyka. Dziś przedstawiamy oblicze następnej klasy z kategorii Technikum Mechanizacji Rolnictwa. Pierwsza pięć. Opiekę nad ową bandą sprawuje profesor Eugeniusz Pempera. Klasa liczy dwudziestu dziewięciu chłopaków. Tak, tak, chyba już wiecie, o jaką klasę chodzi. Oczywiście znajdują się tam tacy osobnicy jak Pet, Roger, Wątroba, Bocian i Spadochroniarz. Osiągnięcia semestralne na dzień dzisiejszy przedstawiają się następująco. Aż dwie oceny celujące, bardzo dobrych czterdzieści sześć, do, dobrych sto sześćdziesiąt pięć, dostatecznych sto dwadzieścia trzy, miernych tylko czterdzieści, no i pięć niedostatecznych. No cóż, czekamy na następne rekordy.
Tak słodko zostać.
Co warto przeczytać? Posłuchajmy, co dziś poleca się współczesnej młodzieży.
Dla wszystkich tych, którzy nie, którzy nie lubią czytać, polecamy książkę Arkadija i Borysa Strugackich Żuk w mrowisku. Ich książki już od lat znajdują się na czele bestsellerów w dziedzinie fantastyki naukowej. Główny bohater książki, Maksym, usiłuje rozwikłać niesamowitą zagadkę kosmosu. Kluczem do zagadki jest tajemniczy sarkofag umieszczony na, w Muzeum Kultur Podziemskich. Pamiętajcie, Żuk w mrowisku braci Strugackich.
Owsiaka?
No pewnie, to mój stary kumpel.
Posłuchajmy, czy uczniowie naszej budy mają chociaż zielone pojęcie o jego działalności. Pierwsze pytanie to takie. Czy znacie w ogóle Jurka Owsiaka i wiecie, kto to jest?
Nie, daj mi spokój.
Tadziu, Tadziu, nie podaruję ci tego. Odpowiedz.
Jest, tak, wiem. Jest to człowiek, który prowadzi fantastyczną akcję Świąteczną Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Prowadzi również program Rób ta co chce ta. Czy oglądasz ten program?
Nie.
Dlaczego?
Nie mam czasu, nie chce mi się, tak po prostu.
Dzięki. Dziewczyny, słuchajcie, mamy takie pytanie. Czy wiecie, kto to jest Jurek Owsiak?
Tak. Jest on, ym, występuje on w telewizji, prowadzi program Rób ta, co chce ta.
Właśnie o to chodzi. Opowiedzcie mi, czy oglądacie chętnie ten program?
No tak, jest to fajny program.
Dziękujemy. Powiedzcie mi, czy znacie Jurka Owsiaka, czy w ogóle wiecie, kto to jest? No?
No, co ci mam powiedzieć więcej? Myślę, że jest wspaniałym facetem. To, co zorganizował, było naprawdę piękne. No nie wiem, co jeszcze mi powiedzieć.
Czy chętnie oglądacie jego program, bo przecież prowadzi program Rób ta co chce ta.
Zależy. Jak mam czas, to oglądam i to bardzo chętnie.
A na przykład, czy podoba wam się muzyka, jaką on tam właśnie wprowadzi?
Nie wszystko, bo nie lubię metalu i to mi się nie podoba.
Dziękuję. Powiedz mi, czy wiesz, kto to jest Jurek Owsiak?
Jurek Owsiak? No wiem, że prowadzi program Rób ta co chce ta, a tak nic, nic nie, nic nie wiem o
<laughs> Nic o nim nie wiesz. A czy chętnie oglądasz jego program?
Tak, chętnie, bo to, co on robi, to jest po prostu piękne.
Dziękuję. Takie pytanie, słuchaj, czy wiesz w ogóle, kto to jest Jurek Owsiak?
Oczywiście, że wiem.
No, sprecyzuj swoją odpowiedź.
No to jest facet, który pomaga zebrać, zbierać obecnie pieniądze na e, świąteczną orkiestrę świątecznej pomocy.
A powiedz mi, czy uważasz, że ten cel naprawdę jest tak wspaniały, jak to ludzie mówią?
No na pewno.
Dziękuję. Takie pytanie, czy pani profesor wie, kto to jest w ogóle Jurek Owsiak?
Oczywiście, że wiem i bardzo się cieszę, że taki człowiek istnieje.
Dobrze, a pani profesor, czy mm, uważa pani, że jego idee właśnie są tak wspaniałe, jak to większość ludzi mówi?
Ja tak, popieram go całkowicie i uważam, że jest jeden błąd, jaki popełniono tutaj u nas w szkole, że jeszcze nie zebrano pieniążków na ten cel.
Będzie pani profesor właśnie w jutrzejszym wydaniu Budy T V. Dziękujemy.
Już półrocze, szykuj grube galocie. W czwartek wywiadówka, idź na spacer lub do kumpla. Kiedy siedzisz przy zadaniu, nigdy nie myśl o kochaniu, bo kochanie bardzo szkodzi, kiedy się do szkoły chodzi. Kiedy siedzisz nad lekcjami, włącz dobrą kasetę ze starymi naprawdę świetnymi i dobrymi przebojami.
Porcja życzeń i pozdrowień. Serdecznie przepraszamy za chwilę romantyczności i spokoju. No ale cóż, takie są reguły gry. Przeżyjemy i to. A więc miłe i serdeczne pozdrowienia dla Alfa. Postscriptum. Uważaj, koty mają wściekliznę.
Sprzedasz mu wszystko, tylko nie skórę.
Ferajna, nasz czas już dobiegł końca. Nie, nie na długo. Spotkamy się za tydzień we wtorek. Czekajcie na nas. Siema, spadamy!